Chciałem Wam przedstawić produkt, który może być idealnym rozwiązaniem na deszczowe dni w przypadku Waszego obuwia. Tutaj postawiłem przykładowe buty, które w domu <laughs> każdy z nas ma i w nich chodzi. Środek ten jest nanotechnologicznym środkiem do impregnacji wszystkich tekstyliów, skóry, nubuku, poza skórą lakierowaną. W przypadku skóry lakierowanej musimy wcześniej zrobić próbę, czy przypadkiem środek ów nie odbarwi. Zaimpregnuję tutaj dla Was po prawym bucie każdego rodzaju, żeby później pokazać Wam, jaka jest różnica pomiędzy zaimpregnowanym butem a niezaimpregnowanym. Pociągłymi ruchami spryskujemy powierzchnię tak, żeby powierzchnia była mokra. Nie przejmujcie się, nośnikiem jest alkohol, będzie mocno <laughs> w domu pachniało, dobrze jest przewietrzyć pomieszczenie. Tak jak widać, w przypadku impregnacji powierzchni chropowatych dobrze jest przeciągnąć gąbeczką powierzchnię impregnowaną po zaimpregnowaniu. W przypadku butów skórzanych dobrze jest zrobić wcześniej próbę w miejscu mało widocznym albo gdzieś z tyłu buta. To są buty z ekologicznej skóry. Środek schnie od 12 do 24 godzin. Najlepsza impregnacja trwa 24 godziny. Co ważne, przed użyciem należy butelką wstrząknąć, żeby nanocząsteczki spokojnie mogły się wymieszać. I cóż, zobaczymy za chwilę, jak to wygląda po przeschnięciu. Pokażę Wam na przykładzie prawy but zaimpregnowany, lewy niezaimpregnowany, jaka jest różnica. Prawy zaimpregnowany, lewy niezaimpregnowany. Lekko mokre włoski tylko z zewnątrz. I to samo zrobimy z dziecięcymi. Prawy zaimpregnowany, lewy nie.
I pokaż.